Lecimy. Start. Lecimy, moi drodzy. Zaczynamy. Multiplayerowo z widzami. To będzie. Równo idziemy z Didi. Ale przeskoczyła mnie teraz. A! Pomyliłem się! Ona nie jest daleko przed nami. Tylko że zrobiliśmy błędy. A co on tam tak nisko jest? On nie gra Beat Sabera? A bo on zaczął dopiero chyba. On powiedział, że wczoraj kupił. A, tu był błąd. Raz, raz. Kurde, ciekawe o ile jestem do tyłu. Niedużo. Dobra, ona wygrała. Lata ptak. Dobra.
I teraz jest pytanie, czy ja jestem w stanie wybrać customowy utwór? Chyba nie.
Everyone step to the left.
Się nie da, też szukałem. A. Faint, Nixel chce. Faint. Do not own the song. Nie, nie posiadamy tej piosenki. Ona chce Ram and Bass. To? Co to jest? Ram and Bass to? No to jedziemy. O. Dobra, go. Nie, nie, nie grałem do tej piosenki chyba jeszcze.
Ready, set, go.
Piraci! Piraci tańczą. Jedziemy. Misa zrobiłem, fuck!
Nie! Pomyl się! Nie tańcz! Zabraniam ci! <laughs> Kurde! Było blisko. Ten chłop tam nisko, bo my gramy na ekspercie, a chłop dopiero jeden dzień gra. I myśmy niestety zrobili mu niefajną niespodziankę. Specjalnie Bonkol spocony, a tamten sobie macha na luzie. Ale ja specjalnie tak gram w tą grę, że bo ja chcę się poruszać, bo ja się nie ruszam. Więc ja chcę coś poćwiczyć, ja chcę poruszać, ja chcę, muszę się trochę zmęczyć, wiesz? To nie jest tak. Ja mógłbym tak grać, tak mógłbym ruszać, wiesz? Ale ja specjalnie się ruszam cały. Dobra, damy Be there for you. Dawaj, bo lubię tę piosenkę. Lecimy. Plecak dziesięć kilo. Patrzcie.
Set, go.
All my life been looking for a true love, a real one. You be mine and I'll be yours, and nothing more. Tomorrow the sun will rise and
I'll be there for you.
I will show my soul in your eyes. I'll be there for you, be there for you, you. All I want to do is you, you. All my dreams are coming true, true. Now that I'm staying with you, be there for you.
Hold on, take the time to enjoy your love, our love. Come on, tell me that you'll be there for me, 'cause I will. On the road, the rain will fall and
Boom! I'll be there for you.
I will hold your hand till I die. I'll be there for you, be there for you. Be there for you, you. All I want to do is you.
Teraz jest ważny moment.
All my dreams are
Nie można spieprzyć tego, bo tu są punkty ważne.
I'm staying with you.
Tak! Win. I teraz ja w końcu zatańczę. I zatańczyłem. Można bigos. Dawaj. dwa E dwa T siedem B. Ale Nixel to już chyba ma dość z nami, bo chłop dopiero wieczorem kupił grę i powinien na easy grać, a my mu na ekspercie dajemy. E dwa T siedem B. E dwa T siedem B. Dołączaj. Ronzos. Jakiś jest, siema. I jeszcze jakiś jeden osoba. Zobaczymy, kto to tam jest jeszcze. Co ten Tofi tam? Nie ma, że boli, dokładnie.
Tylko ktoś tam chciał się dołączyć do nas. I to był Bigos. A jest Bigos. Dobra, w co chcecie? Krab? Ja nie wiem, czy mogę Crab Rave'a zagrać. Ach, chuj tam, najwyżej usunę, ale nie chcę tego V O D dziś. Nie no, musiałbym usunąć tego V O D, bo tam chłop jakieś N-wordy rzucał. To nie wiem. Mm. No jestem detronizowany przez nich, tak. O nie, to jest Fitbit. To kurwa, coś ty to oszalała. Fitbit to... O jest. Dawaj Fitbit. Wiecie, co to jest Fitbit? To się zajedziemy.
Everyone step to the left.
Dobra, ja muszę się napić. Słuchajcie. Dieta już działa, wiecie, że kilo schudłem ogólnie od początku powrotu do diety. Zrobiłem ruchów tyle co tysiąc pięćset kroków aktualnie. Dobra, jedziemy. Uff, działamy, moi drodzy. Teraz będzie Fitbit. Teraz będziemy musieli dużo się... Znaczy, ta piosenka jest tak mapa zrobiona do tej piosenki, że się strasznie człowiek rusza przy niej. Jest tam, przysiady są i tak dalej. Dobra, gramy. Tylko nie widzę wyraźnie. Muszę sobie przetrzeć. Okej. Dobra, wszyscy gotów? Gotów? Gotów, gotów? Gotów, gotów? Gotów? Nixel, nie, nie, nie pisz tam, dobra. Gramy już, Nixel? Dobra, gotów. No to jedziemy. No to Fitbit. Z widzami gramy. Patrzcie. Tu będą ustawieni. Każdy ma swoją miejscówkę i my na trzy cztery rywalizujemy. Jedziemy. O kurde. Nie, to jest na odwrót coś. Nie, to jest... A czy to nie jest faster? O Jezu.
Everyone step to the left.
O kurwa, ała! Zaraz kontuzjowany będę.
Everyone step to the left. Everyone step to the right. Now to the left. Now to the right. Now to the left. Everyone step to the left. Everyone step to the right. Everyone step to the left. Now to the left, left. Now to the right. Left, right, left, right, left, right, left, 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 right, right, left, right. Now to the right, now to the left, now to the right, now to the left, now to the left, now to the right, now to the left.
Ale ćwiczenia! A! Kurwa, zdetronizowała mnie!
Step to the left. Now to the right.
Ach. Uff. <laughs> Biedny gość, co, co gra w to dzisiaj pierwszy raz. O Jezu. Dobra, teraz to co, chcieliście tego rave'a?
Everyone step to the left.
No to jedziemy, Crab Rave. Are you ready? Uwaga! Jedziemy. Co to jest? dwadzieścia osiem sekund. Czat. Wszyscy przygotujcie, bo chyba Crab Plisa nie ma. Chyba nie mamy, to przynajmniej kota tańczącego. Przygotujcie do tańca różne pepe i koty i tak dalej. Lecimy.
Ready, set, go.
Aha! Ała! Jadą, jadą! Jadą na Radom! O Jezu! Ale popełniłem błędów. Kurde mol! Półkula mózgowa mi nie działa tak jak powinna. O Jezu, dajcie spokój, tyle błędów. Ale i tak było fajnie. Uff. Koty tańczyły? Bigos też widzę wymiatał. Dobra, zagramy jeszcze. Tylko teraz pićku trzeba zrobić. Teraz chwilę na pićku. I jak chcecie, to wybierzcie jakąś. Czemu M T is gone? Pana dostał. Dziękuję za suma. Kilogram. Kilogram, dzięki wielkie. Kilogram beatbox, to już będę wiedział, o co chodzi z tym B B X. Bo ty tam beatboxowałeś chyba coś, tak? Kto tam? Lukasz jeszcze dał Primika, bo nie ma alertów. Nie ma alertów, ale dziękuję wam wszystkim za wsparcie i dziękuję za te słupki, które były, gdy ja grałem, ale celowo są wyłączone podczas V R-a, bo ym, ja to potem chcę coś z tego zmontować może na YouTube'a, a alerty mogą psuć troszkę tą imersję, prawda? Jakieś dymy tam jak są. Nie chciałem przerywać sobie dziękując za donaty, za suby znaczy się, ale ja wam podziękuję, jeszcze zagramy. Dawać. Jeszcze gramy. Co tam? Fitbit? Nie, no ty już Fitbit nie, dawać.
Dawać, gramy. Jak będziesz częściej wchodził na V R chat, to pokażę ci inne gry, bo tylko Among Us jest w V R chacie. Ja wiem, tylko że Among Us jest taki najprostszy, bo nie trzeba nikomu nic tłumaczyć, wiesz? Po prostu każdy wie, o co chodzi w tej grze, nie? A resztę to trzeba spróbować.
Ready, set, go.
Uwaga.
I've been in another world. I've been living free. I don't know what to do or say, but I know what I need. If you wanna escape with me, come take my hand. Let me show you another way to a better land, a better land.
Go!
Leading in the light now, pull me from the dark. I know we are running out of time, but we come this far.
Raz, dwa, trzy. Jeps, jeps.
If you wanna escape with me, come take my hand. Let me show you another way.
Panowie, proszę panów!
Leading in the light now, pull me from the dark. I know we are running out of time, but we come this If you wanna escape with me, come take my hand. Let me show you another way to a better land. Let me show you another way to a better land. Let me show you another way to a better land, a better land.
Śmigła zwycięskie!
Fading in the light now, we from the dark. Now we're running out of time. We come this far. If you wanna escape.
A! Dobra, ostatni. Ostatni i starczy treningu na dziś. Wybierzcie coś. Wybierzcie coś. Full charge. Nie, nie mogę dziś Rasputina, bo nie da się, nie da się map zewnętrznych, customowych grać na multiplayerze. Przynajmniej ja nie znam sposobu, oficjalnie. To jest fajne, ale to jest trudne bardzo. Możemy spróbować, dawać. To jest mega, to jest pompeczka. Czat, pompeczka! Na koniec pompeczka, lecimy, pompeczka, musi być pompeczka. Uff, go.
Ready, set, go.
Pompa wchodzi. Ja tej mapy niestety nie potrafię zbyt dobrze. <laughs> Ręka mnie boli. Ręka. Dam radę do końca. Uff, believe. Believers.
O! Pełna moc! Uff, oddychaj, Dawidzie. Rączka boli. Zaplątał koło mi się mikrofon. O Jezu, w mikrofon mi się zaplątało. Dobra. Dziękuję wam wszystkim za wspólną grę, chłopaki i dziewczyny. Było świetnie. Macham wam, bo nie możemy się zajechać. Jak świnie jesteśmy, dobrze. Zapocimy się. Dziękuję wam za wspaniałe wspólne granie. A teraz już bez V R-owo sobie usiądziemy.